Cześć kochani, dzień dobry, witajcie kolejny raz na moim kanale. Dzisiaj witam się z Wami z mojej garderoby, ponieważ będzie film, powiedzmy, modowy. Chciałabym Wam pokazać, co takiego kupiłam w tym roku na wyprzedażach. Tych rzeczy nie będzie dużo. Będą to trzy rzeczy z H&M-u, dwie rzeczy z BYNAMESAKKE i jedna z Zary. Tak jak już wspominałam w którymś filmie a propos przeglądu szafy, że staram się bardzo ograniczać zakupy. Kupuję mniej rzeczy, ponieważ uważam, że aż <laughs> tak dużo ich nie potrzebuję. Zresztą też sporo tych rzeczy na przestrzeni lat udało mi się zgromadzić, a że kupuję raczej rzeczy takie, które są klasyczne, ponadczasowe, to też nie mam potrzeby, żeby po prostu co sezon tą garderobę wymieniać. Raczej też nie siedzę tak typowo w modzie, tak bardzo aż modowo się nie ubieram. Stąd też, tak jak już mówiłam, te moje wybory są raczej takie klasyczne, stawiam na naturalne materiały, staram się stawiać też na polskie marki, ale też, tak jak zresztą za chwilę zobaczycie, bardzo lubię H&M i Zarę. No, to co? To do meritum. Przechodzimy. Na pierwszy ogień może sukienka, którą mam na sobie. Jest to sukienka maxi właśnie z H&M-u. Kupiłam ją, słuchajcie, ja nie wiem, czy ona była w promocji, natomiast ja miałam jakieś tam zniżki od obniżek, także ona w rezultacie kosztowała coś około 50 zł. Jest to długa sukienka, czarna, ale jest bardzo przewiewna, jest w 100% wykonana z wiskozy. Tutaj przy rękawach ma gumeczki, ale one są bardzo luźne, nie ściskają. Dekolt V taki nie za duży. I słuchajcie, z tą sukienką było tak, że ja tak sobie, wiecie, przeglądałam różnego rodzaju tuniki, takie właśnie różne sukienki i zobaczyłam właśnie tą. I jak ona przyszła, ja mówię, Boże, jaki ja wór kupiłam, co to w ogóle jest. Ale słuchajcie, nałożyłam ją i przechodziłam w niej cały dzień. Byłam w niej na zakupach, a byłam w niej w ogóle na zakończeniu roku szkolnego mojego syna, byłam w nich na zakupach, potem gotowałam, sprzątałam i ona, słuchajcie, jest tak miła, tak przewiewna, ma taki bardzo fajny materiał. Stwierdziłam w ogóle, że naprawdę super zakup, naprawdę super się sprawdza i jestem bardzo zadowolona. Ja do niej nałożyłam pasek, ale tutaj też jak zdejmiemy, to to jest po prostu taka duża, baloniasta, oversize'owa sukienka. Trochę nam się zmienia światło, bo słońce szaleje, <laughs> chmury, wiatr i tak dalej. Także wybaczcie. Dobra, ja sobie ten pasek jednak założę. Dobra, to kolejna rzecz też z H&M, to są shorty. Ja te rzeczy będę jeszcze na końcu wszystkie przymierzała po kolei, pokazywała Wam, jak one wyglądają. To są shorty też wykonane z wiskozy, one kosztowały 25 zł, są takie granatowe, też takie bardzo przewiewne, bardzo fajne i ja sobie je kupiłam z tą myślą, że po prostu będę je nosić do lnianych koszul na przykład. Bardzo fajnie, myślę, się sprawdzą. Dobra. Oj, kolejna rzecz to są też z H&M-u.
To są lniane spodnie. One akurat były na wyprzedaży, jeszcze dodatkowo z kartą klubową miałam 15% zniżki, także one też kosztowały coś około 80 zł. To jest 100% len, myślę, że to jest ta kolekcja premium, ale nie dam sobie uciąć ręki. Też bardzo fajne, bardzo miłe, bardzo przewiewne, takich akurat spodni, takich joggersów nie miałam. Także myślę, że bardzo fajnie mi się sprawdzą. Też już je nosiłam i też naprawdę są bardzo wygodne, takie przewiewne, nie jest w nich gorąco. Dobra, dwie kolejne rzeczy to są z BYNAMESAKKE. Polska marka, którą jak wiecie bardzo lubię. Te dwie rzeczy kupiłam z 30% rabatem. Jest to biały, klasyczny, oversize'owy t-shirt i bawełniany sweterek o takim bardzo luźnym splocie, który jest bardzo przyjemny. Też już go kilka razy miałam na sobie, taki też duży oversize. Ja wzięłam sobie ten sweterek w rozmiarze M, ale jest po prostu naprawdę wielki, świetnie wygląda i do spódnic, i do shortów, i do spodni. Też jest bardzo przewiewny i bardzo przyjemny. Myślę, że na takie chłodniejsze dni, na wieczory bardzo fajnie się sprawdzi. Dobra, i ostatnia rzecz. Ostatnia rzecz jest to spódnica z Zary. Tą spódnicę kupiłam z tą myślą, że pójdę w niej na bierzmowanie albo na komunię z moich dzieci. I faktycznie byłam w niej na bierzmowaniu mojej córki, miałam do tego białą koszulę. Też film będzie. Albo już jest, albo będzie właśnie, co miałam na sobie na tych uroczystościach. Też świetna, świetna spódnica i kosztowała, słuchajcie, 49 zł. Ja w ogóle szukam takiej spódnicy jedwabnej najchętniej. Wiem, że też w Le Colet są z satyny wiskozowej. One kosztują coś około 300 kilku złotych, natomiast no ta kosztowała 49 zł. Ja w ogóle nigdy nie miałam wcześniej takiej spódnicy. Chciałam najpierw zobaczyć, czy faktycznie będzie mi się dobrze w takim kroju i w takim materiale <laughs> chodziło, dlatego kupiłam właśnie tą z Zary. Ona jest w takim szampańskim, myślę, odcieniu. Bardzo fajna, taka może być i elegancka, i sportowa, co za chwilę Wam pokażę. Dobra, to ja zabieram się za przymierzanie i już Wam pokazuję te rzeczy. No dobra, to na pierwszy ogień idą spodnie, te właśnie lniane z H&M-u. Ja mam je w rozmiarze 36. Trochę obawiałam się, że może będą na mnie przyciasne, ale są idealne. Do tego też lniana koszula, taki lniany, bardzo letni look. Moja ukochana koszula, którą już Wam pokazywałam, to jest z Bohemi Soul. Do tego klapki moje ukochane, czyli Birkenstocki, jakiś tam koszyk i taki bardzo niezobowiązujący letni letni look. W sam raz na takie cieplejsze dni. Dobra, następne. Dobra, kolejne będą te wiskozowe shorty też z H&M-u i słuchajcie, one też były już tylko w rozmiarze S. Nie wiem, jak teraz wygląda sytuacja, Wam je podlinkuję. I też bałam się, że <laughs> będą trochę na mnie przyciasne, ale myślę, że bardzo fajnie wyglądają. Do tego moja super oversize'owa lniana koszula też z H&M-u. Ją kupiłam na wyprzedażach w zeszłym roku z tego działu H&M+. No i do tego też wystarczy tylko jakiś koszyk i tak samo taki fajny letni look, przewiewny, zwiewny, no bo słuchajcie, len to jest, myślę, mój ukochany letni materiał. Tą koszulę powinnam trochę wyprasować, ale ona jak jest wygnieciona, też najgorzej nie wygląda. No i te shorty, które są bardzo przewiewne, z kieszeniami, bardzo wygodne i można, słuchajcie, na plażę, na zakupy śmigać. No dobra, to następne. No dobra, kolejna rzecz, a w zasadzie dwie rzeczy, to jest ta satynowa spódnica z Zary i sweterek BYNAMESAKKE w połączeniu, w jakim lubię to najbardziej, czyli <laughs> właśnie razem. I do tego trampki. Słuchajcie, nie jestem w stanie ustawić tak kamery, żebyście mnie widzieli całą, niestety, wybaczcie. Też bardzo przyjemny, bardzo taki przewiewny look. I to jest właśnie fajne w tych rzeczach, że wszystkie te, które kupiłam, można ze sobą łączyć i każda z tych rzeczy z każdą wygląda naprawdę fajnie. No może poza spódnicą zestawioną ze spodniami, umówmy się. Chodzi mi o góry i o doły oczywiście. Także słuchajcie, no to jest też taki bardzo fajny look i ja tak właśnie czuję się naprawdę świetnie i myślę, że to też bardzo fajnie razem wygląda po prostu. No dobra, co jeszcze mi zostało? Została mi w sumie w zasadzie tylko biała koszulka. I ostatnia rzecz to jest ten biały t-shirt, który jest, słuchajcie, z tak genialnej bawełny wykonany. I tutaj można właśnie nosić w zasadzie jak to biały t-shirt dosłownie do wszystkiego. Nawet z tą spódnicą, której już nie ściągałam, wygląda naprawdę całkiem, całkiem. Ja go na pewno będę nosiła do jeansów, do spodenek całe lato, tak jak ich poprzedni t-shirt. Poprzedni mam z dekoltem V. Ten jest taki tutaj wysoko pod szyję w łódeczkę. Te rękawki, słuchajcie, one są tylko tak bardzo delikatnie tutaj złapane, także jeżeli ktoś lubi, żeby one były dłuższe, to spokojnie można je sobie odwinąć. Także myślę, że to jest naprawdę świetna jakość w przyzwoitej cenie. No i ważne jest to, że ja na przykład ten poprzedni t-shirt noszę piorę na okrągło i on nadal trzyma swoją formę i wygląda cały czas, jak byłby po prostu nowy. No dobra, słuchajcie, tak to wszystko się... Myślę, że tutaj też tak można z tyłu złapać. I tak to wszystko się prezentuje. Dajcie mi koniecznie znać pod filmem, jakie rzeczy Wam udało się upolować na wyprzedażach. Tak jak mówiłam, tych rzeczy jest niewiele, ale mam nadzieję, że po prostu zwrócicie uwagę na te filmy. Może być może coś Was zainteresuje, ale ja też chętnie poczytam, co fajnego upolowaliście. Dobra, słuchajcie, to na tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w przyszłym filmie. Pa!
Słuchajcie, żeby nie było, że jestem taka święta i taka <laughs> rozsądna, też mi się zdarza czasami kupić coś od czapy i tym razem też taką rzecz kupiłam. Słuchajcie, kupiłam taką tunikę, która jest w ogóle w jakieś takie ciapki ze złotą nitką. I jeszcze mój mąż <laughs> zaczął kosić i muszę zamknąć okno. Ze złotą nitką. Jest przezroczysta, to jest taka typowo plażowa tunika. Słuchajcie, chyba tak bardzo tęsknię za jakimś wyjazdem wakacyjnym, że po prostu zobaczyłam cenę, że kosztuje 50 zł. Dodatkowo ja, tak jak mówiłam, miałam te 15% zniżki. Mówię, nie, no biorę, no słuchajcie, nawet jeżeli miałabym ją raz założyć gdzieś na plaży, w jakimś odległym <laughs> zakątku świata, mam nadzieję, to mówię, no kurczę, no wezmę. Bardzo mi się podoba, ona bardzo fajnie wygląda, słuchajcie, nawet jak ma się shorty pod spodem. Nie będę jej przymierzała, słuchajcie, ale no naprawdę, no tak jak widzicie, też zdarza mi się coś takiego kupić, co prawdopodobnie założę raz albo dwa razy i to jeszcze nie wiadomo kiedy. No, także no słuchajcie, taki mój mały wyprzedażowy grzeszek, który mi się przytrafił. No dobra, to wszystko, to pa!